Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał i chyba pierwszy, który będzie prezentował pozycje te, które przywiozłem z Niech Żyje Komiks dwa tysiące dwudziestego piątego w Warszawie. Zacznijmy od formatów zeszytowych i wydawnictwo Diablaq. Przygotowałem dla Was właśnie cztery takie pozycje, które otrzymałem i w szybkim skrócie, bo one są dość cienkie, więc tutaj nie chciałbym się jakoś bardzo zawodzić i rozwodzić, a, a jednocześnie Wam zdradzać wątków fabularnych. Natomiast Cyber Guys dwa tysiące sześćdziesiąt sześć, mocna inspiracja Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, duetu Bałczewski-Zwyrkę, czyli e, znani artyści, Marcin, wydawnictwo Los Kraba między innymi też, Zwyrkę, które pokazuje nam swój świat zombie i apokalipsy, a jeszcze na pewno pojawi się u mnie na kanale. Więc kontynuujemy wątek z tomu, czy jak to powinienem powiedzieć bardziej, z zeszytu pierwszego, gdzie konwencja troszeczkę się zmienia, gdyż nasi główni bohaterowie wchodzą w świat wirtualny w pewnym sensie, nie dosłownie tak namacalny jak ten, który znamy, związany z nawiązaniami też do ogólnie gatunku cyberpunk w pierwszym zeszycie, natomiast jest tutaj inaczej. Ta konwencja wygląda inaczej, autorzy bawią się tym, tym światem i tu już nie ma takiego cyberpunka stricte, choć on w pewnym sensie cały czas jest, ale to jest zupełnie inne podejście do mm, toczenia dalej tych wątków związanych z historią. Jest to ciekawe, oryginalne, aczkolwiek trochę mnie zaskoczyło. Czy na lepsze? Nie wiem. Zobaczymy, co będzie w zeszycie trzecim, ale na pewno idzie to w kierunku takim, chyba powinienem powiedzieć, poprawnym. Natomiast kolejną pozycją tutaj, i tu już będzie naprawdę nowość, to co miałem problem z przeczytaniem tego na początku, Drzazga. To jest Drzazga, moi kochani. Pierwszy zeszyt nowego komiksu i tu Pikador i ponownie Zwyrkę się pojawia. No i powiem szczerze, że tu jest naprawdę obiecujący też początek. Trochę będzie klimat superhero, czy to bohaterowie dobrzy czy źli, nie możemy jeszcze określić. Natomiast ciekawa postać kobieca, która ma tą tytułową drzazgę i ach, kiedy to wszystko wychodzi, ta demoniczna forma i rozprawia się z, ze złolami albo raczej z takimi cwaniaczkami osiedlowymi, którzy zaczepiają dziewczynę tutaj z jednym ze scen. Oczywiście wcześniej też nawiązanie do czegoś innego. Wygląda obiecująco i fajnie. Daje taki kredyt zaufania temu tytułowi, bo pierwszy tom, pierwszy ten zeszycik w miarę mi się naprawdę spodobał i jest tutaj potencjał. Czy on zostanie wykorzystany, tego nie wiem. No i na koniec zostawiam sobie dwa epizody, pierwsze dwa zeszyty. Człowiek cieć, dosłownie, porwanie i kolekcjoner. Bawienie się superbohaterszczyzną w sposób niesamowity, mocna inspiracja i nawiązania przede wszystkim do świata Batmana, ale i nie tylko. Mamy tutaj postacie w cudzysłowie Disneya, mamy coś też z Hitmanem, tutaj mówimy o Garta, o twórczości Gartha Ennisa i mamy tego wiele, wiele, wiele więcej. I naprawdę jest to ciekawe i obiecujące, w fajnym sosie i stylu, nawet nawiązania do ogólnie szeroko, ogromno pojętej popkultury i nie tylko, bo nawet wątek z Elonem Muskiem też tutaj mamy. Jest naprawdę śmiesznie, oryginalnie i daje to naprawdę ciekawą mieszankę. Adam Kołodziejski odpowiada za tą pozycję. Dla mnie to jest taki swoisty debiut tego artysty, bo chyba wcześniej nie miałem z czym do, z niczym do czynienia, co on tworzył, ale tutaj naprawdę jest grubo, jest potencjał. E, więc zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijało. Oczywiście też zobaczymy, jak prezentują się te komiksy na tak w moim stole wewnątrz, bo pewnie też chcieliby się zobaczyć, więc zapraszam. Ok, jesteśmy już na stole i w szybkim skrócie tak pokażę Wam, jak prezentują się te cztery omawiane przeze mnie komiksy. Zacznijmy właśnie od tej nowości, nowości w sensie tytułu, który się pojawił, czyli Drzazga. Tak nam się prezentuje okładka, komiks dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to, no, jak napisane, witajcie w świecie gry fabularnej Hiroshi kontra horrory. W sumie ma to sens, bo tu nawet wątek taki troszeczkę, bym powiedział, nawiązujący do Cthulhu się pojawia i jest to ciekawym zabiegiem. A mówię, sama historia w sobie naprawdę oryginalna i mająca potencjał. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie się prezentowało, oczywiście w dalszych zeszytach. Kontynuacja, czyli to, co już mieliśmy, jeden tom, czyli Cyber Guys dwa tysiące sześćdziesiąt sześć. Też ciekawe nawiązania, też kwota dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj pojawia się wątek choćby nawet związany z żółwiami ninja, ale i nie tylko. To też jest bardzo fajne i mówię, widać, że wygląda to troszeczkę inaczej, że gdzieś ten świat e, cyberpunkowy lekko uciekł, ale finalnie i tak Daje nadzieję na dalszy dobry, ciekawy rozwój. Tu mamy przedstawioną oczywiście okładkę Kotek i Myszka, czyli trzeci zeszyt, jaki będzie już bardziej chyba cyberpunkowy, <laughs> mimo dużej ilości to chyba krwi, prawda, powinniśmy powiedzieć, ale mówię, jest naprawdę fajnie. No i na koniec ta wielka niespodzianka dla mnie, Człowiek Cieć. Tutaj mamy cena okładkowa również dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I to, jak dużo jest tych nawiązań, jak wiele tych śmiesznych, fajnych i ciekawych rzeczy tutaj się pojawia. No choćby nawet już wspominałem o tym, gość przypominający mocno Alfreda Pennywortha, czy właśnie Hitmana, czy Heihachiego Mishimę, mam wrażenie, z Tekkena, Terminator i, i, i naprawdę wiele, wiele więcej. Świetna sprawa i, i przezabawnie się to czyta. Czasami naprawdę mocno się uśmiechnąłem, poznając tą historię. Więc oczywiście tom, czy epizodzik, zeszycik pierwszy i drugi o podtytule Kolekcjoner. Okładkowa cena również cały czas dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I zobaczmy też troszeczkę, jak prezentują się dwie, trzy, no może cztery przykładowe plansze. Tutaj jak przewrócę tą stronę, to jest tego naprawdę co niemiara. Tu nawet choćby nawet Dragon Ballowe motywy. I no, czekamy na oczywiście tom trzeci, bo liczę, że taki się pojawi. Także tak nam się prezentują te tytuły. Oczywiście gdybyście chcieli je nabyć, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Kliknijcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bardzo mi na tym zależy. No i ewentualnie wesprzyjcie moją twórczość. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się. Cześć.